Czekaj. O, teraz.
Kolejny zoom.
Dzień dobry, witamy na naszym kanale. To jestem ja, Milky Bounty, wasza queen.
Znalazłam jakieś wielkie gówno. Znalazłam takie wielkie gówno. Chodźcie, chodźcie zobaczyć.
O, o,
Gówno znalazłam.
Gówno? Chcę zobaczyć gówno. O
o,
Patrz, gówno.
jest! To jest warte hajs?
Gdzie?
Bierzemy, bierzemy gówno.
O, ale gówno!
I na pół. Chodźcie na pół.
Bierzmy to gówno.
Ale capi.
ale fajne gówno. Złote.
Ja pierdolę.
Ja cię dupca.
Ale wielkie gówno.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Szerszeń, co żeś żar.
Meanwhile.
Ciekawe, czy się uda. Delikatnie. O! Kurwa. O, tak? O!
Co ostre?
Wózek se zapełnimy.
Chcesz mi dać
Będziemy z workiem łazić.
Ale to się chyba nie zmieści, chyba.
Okej.
Mieści.
Mieści?
Komputer ten, a po boku będzie wózek, no.
No dobra.
Czuję bigos właśnie. Aha, a ja myślałam, że to bigos.
Bigos?
No, myślałam, że to bigos, a to nie był bigos i baba gotowała, wiecie co, i nie gotowała, tylko w sumie zrobiła.
Rzuciłem losową i trafiłem.
No, wypad, jak już mi dałaś, to wypad.
A tu karma dla psa. <laughs>
Ona by nie poczuła różnicy.
E.
Ostatnio mi się nie odnowiło.
Chodź, chodź.
Mam cię. Dobra. Dobra.
Salam alaikum.
Dobrze ci tak.
Pospierdolę zaraz. No to trudno. O. Hello. O!
Mam długiego.
Tak.
Co to? Ja pierdolę, daj po cyca. <laughs> A. A. Daj mi cyca.
Daj mi cyca.
A. Dobry.
Chwila za 13.
To my mogli się uratować.
Nie, mogło się nie wyjebać.
Mogli się uratować, a wy wyjebaliście mnie.
Allah Akbar.
Kurwa.
Z tej cholernej...
Ała.
<laughs>
Jezus.
Serio.
Działo.
Kuku.
To dupa jest.
Weszła we mnie.
Okej.
Boże święty.
Matko weszła w ciebie.
O. O. A mama tuka.
Tak to powiedziałeś.
Też tego bydlaka.
Wszyscy ciągnięcie.
Ej, chłopaki, musicie mi pomóc trzymać.
Pomóż im ciągnąć.
O panie.
Pomóż mi
O Jezus!
Kto jest? Kto może, niech ciągnie. <laughs>
Ciągnąć ci.
Julka ciągnij. O, Julka, ciągnij mu, tak.
Ja
Ciągnij mu. Dobrze ci idzie.
Nam wszystkich.
Kurwa, ja pcham.
Wow, czekaj. O.
Ja pcham. Ale ja nie dosięgnę.
Aldena?
Nie, Eldena zwykłego graliśmy.
Nie sięgasz do
Dobra, to chociaż...
O, dobra, nie, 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 nie.
Dobra, to chociaż postawię mojego drona.
Bo nie widziałem.
Aaa, mój dron! Kurwo!
Grałem w tego Eldena tyle, że mi się później znudził i nie skończył.
O, fuck.
Zostaw go, zostaw go.
Nie robię tak...
XD.
Dawaj go.
Aha, dobra.
Julka, widać brak doświadczenia w trzymaniu pały.
O,
Ja przepraszam! Nie wiem, do blendera ci wjebie. Haha. Ze wszystkich do blendera. Zrobię z was smoothie.
Co? O! O! O mój Boże! Co ty mi robisz? Nie tak mocno.
Sorry.
<laughs> O kurwa!
Wow!
no to fajnie. No to fajnie.
Ale się zesrałem, nie?
Zajebiste.
Jedna zaka...
Ej, ale to było tak
O
Mm.
Pytek pełen cashu,
Wypełniony aż po brzegi, auto pędzi samo, zmienia biegi.
Twoja stara.
Twoja stara sama zmienia biegi.
Meanwhile.
Brzmi dobrze.
O nie.
What the fuck?
Jakie
Umarliście go! Gdzie są jego jaja? Gdzie są?
Gdzie są?
Ukradli mu jaja!
Ja
Ja pierdolę, Julka!
Chuj z nim, ale jaja!
Moje jaja! Gdzie są jego jaja?
To było dobre.
Cia!
Trochę niebezpiecznie. O, tutaj masz nawet, patrz. Wet floor. Z mojej pizdy wet floor.
What?
Złapie ktoś kamerę.
O! <laughs>
Ja pierdolę, co to mówi?
Złapie ktoś. Halo, kamera.
Są nielegalne rzeczy.
Kamera? Ja już idę.
Ja pierdolę, ale jestem genialna. Odkryłam to. Ho, ho.
<laughs> Jak to wyglądało? O pierdolę, ale widoki. 0, 0. Hello, hello, hello.
A ja mam małpkę Jinx. Hello.
O!
I hajs du.
Zajebiście!
Ja pierdolę, Julka!
Się poszło ja.
Wow.
Przepraszam. No siema. Co ty tam robisz?
Kurwa. Ej, ty, tu są rzeczy!
Ja się przestraszyłam.
Tu są rzeczy! Tu są rzeczy! E, e, e. Kurwa, ty? Co jest? Ja żyję! Julka, ja żyję!
O ty, kurwa.
Na pewno kobieta.
O, zabiję.
O!
Zabijam.
O!
O, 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 o.
O!
O.
O! O!
Ona żyje jeszcze.
Jebana. O. Ma na pewno jeden oho.
Oj, ma mało chyba.
Oho. O. Przez ciebie krzykłam, kurwa.
Krzykłaś?
To jest moje? To jest moje.
Krzyknęłam.
No tak. Krzycz więcej.
Ja pierdolę! Szerszej!
Halo? Pani.
0%. Aha, tego, Jezu.
Papa!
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 Nie ma. Weź tego. Ty kurwa.
Chodź tu, jedź, jedź.
Jesteś wredną pizdą.
Jodę.
Ale żyjesz?
Kurwa.
Żyjesz.
Kurwa.
Kurwa. Mam pomysł. O.
Okej.
Jebać go!
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
O nie! O!
To szyk był.
Też cię wrzucę, spokojnie.
Kurwa, ej, już rozjebałeś.
Trzymam cię. Trzymam cię.
Mayday, trzymać.
Nie wiem, nie trzymać.
A za nami jeszcze jeden. Nara.
O cholera. Fi, fu, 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 fi, fu, fu.
Jak mi ktoś kurwa wleci w to, to przysięgam, zabiję z tyby.
Kusisz mnie.
Ale dziękuję.
O kurwa, co ona tu robi? Ja pierdolę!
Szalony.
Zażarła mnie.
<laughs> Kurwa! <laughs>
Weź to daj do punktu, a nie alkoholem cię rzucasz.
Będziemy pić!
Tak, wino.
Are you a wizard?
To jest kurwa.
You are a wizard, Harry.
Babciu. Złapią.
Ała.
O, kaczka. O, jest.
Ten, no właśnie.
O kurwa.
O kurwa. Postaw tu gdzieś obok.
Wiem co odjebali.
Jak na to mnie to
A, thanks. Ja.
<laughs>
O nie.
A!
<laughs>
No ładnie.
No i bomba.
Malujcie go! Gdzie są jego jaja?
<laughs>
Gdzie są? Gdzie są jego jaja?